Odejdź. Chcę porozmawiać. O czym? Wejdźmy do pokoju. Myślisz, że jestem głupia? Nie, tam pogadamy. Nigdzie razem nie pójdziemy. Bo ty pójdziesz ze swoją narzeczoną do kościoła. Gdy jestem z tobą, dzieje się ze mną coś, czego nie potrafię kontrolować. kontrolować. Ja się potrafię świetnie kontrolować, więc ty też będziesz musiał. Co mówią? Zamknij się. Odejdź. Dobry wieczór. Twoja mama. Rozniosą nas. Ja cię rozniosę, jak się nie zamkniesz. Nie groź mi. Myśl, jak mnie stąd wydostać. Chciałam porozmawiać, ale jesteś zajęta. Nie, Martin Kasada już idzie. Żegnałem się, ale już nic. Dobranoc, Martinie. Dobranoc. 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 Co ci ciągle powtarzałam? Co mówię? Jezu, pomóż. Nie żartuj. Zawsze to powtarzasz. Nie. Co mówię Tobie? wiele rzeczy. Nie mówię, że kocham Cię jak córkę. To prawda. Zatem rozumiesz. Więc wyjaśnij mi, co się dzieje. Z czym? Nie miałaś wrócić do Kika? Wróciła mi co? To co tu robił Blondyn? Nic nie wymyślaj. Macie się ku sobie tak, że na całym podwórzu było gorąco. Nie mów tak, ale tak jest. Widujesz mnie z Martinem, bo to mój szef. Dzisiaj ratowałyśmy koleżankę, a skończyliśmy z turką w saunie. Gdyby nie Martin, byłoby pomysł. Jasne. Turka, sauna, Martin. Nie opowiadaj bań. Jeśli nie wierzysz, to Twój problem.

Nie chcę stracić dzieci i się z nią ożenić. Na litość boską. Posłuchaj mnie. Coś ci powiem. Monita ma narzeczonego. Nazywa się Enrique Ferretti. Ten? Tak. I bardzo się kochają. Ojmy. Nic nie jest tak, jak bym chciał. Jest tak, jak jest i muszę to zrobić. Jasne? Bardzo cię proszę, nie odchodź. Nie, synku, nie. Monita, czego chcesz? Trzeba dostarczyć Martinowi ten kontrakt. Poproś Debu, siedzi w biurze. Czemu ja? Bo to jest ważne i musi dotrzeć do ceny. Nie domyślasz się? Monita nie chce jechać, żeby nie spotkać Martina. Nic z tych rzeczy. W pracy każdy robi to, co trzeba. Zawiozę to. Widziałeś Martina? Po co cię? Bądźmy razem. To cię uskrzydli, i ciebie polecisz do mojego gniazdka. Co robisz? Nie podnoś głosu. Idiotko, wynoś się stąd. Zrobiłaś to specjalnie. Tym razem nie chcący. To już trzeci raz. Nie moja wina, że włazisz mi w drogę. Twoja wina. E, e, Dziewczyny, proszę. Monika, puść ją. To okropne. Już sobie idę. Porozmawiamy w biurze. Nie za dużo rozmawiamy? Zostaw ją. Małe oświadczenie? Nie teraz. Pobieracie się? Odpowiedzmy, bo nie odpuszczą. Rób, co chcesz. Udzielicie wywiadu? Króciutkiego. Bierzecie ślub? Tak. Jesteśmy bardzo szczęśliwi. Ustaliliście datę? Wkrótce. Nic nie mówiliśmy, bo jesteśmy dyskretni. Martin, chcesz coś dodać? Nie. Wybaczcie, byłam pierwsza. Dziękujemy Zaczekaj na mnie Muszę wracać do biura Jak to? Idę do biura Po co? Przeprosić Monitę? Źle się zachowałaś ja? Tak, zrozum to Ona zaczęła, pierwsza mnie oblała Jesteśmy dorośli, daj spokój Zupełnie cię nie rozumiem Żenisz się ze mną, a ją bronisz? Nie bronię, ale mam rację Nie masz racji Prosisz, żebym się zmienił Ja się staram, ale ty musisz mnie szanować Co przez to rozumiesz? Jeśli chcesz się ze mną ożenić, musisz na zawsze zapomnieć o Monicie. Spójrz na mnie. Mówię poważnie. Już dobrze. Dosyć. W porządku. Patrz, Monita. Jaka śliczna. Skoro żenisz się z blondynką, mógłbyś mi ją oddać. Siedź spokojnie i się nie ruszaj. Będę siedział spokojnie jak lanka. Spokój. Czego chcesz, nie mogę patrzeć na twoje łzy. Więc patrzy w inną stronę. Nie martw się, za dwa dni mi przejdzie. Nie pierwszy raz mnie porzucono. Przywykłam. Nie, nie tak. Zapomnisz o mnie? A jak myślisz? Gdy wyjdę za Akika, pójdzie mi o wiele łatwiej. Wyjdziesz za mąż? Oczywiście. To mój chłopak z czasów dzieciństwa. Poza tym mnie kocha. Pary się pobierają. Wiesz to lepiej ode mnie. To dobrze. Jasne? Doskonale. Tak powinno być. Zawieźć cię do biura? Nie wybieram się tam. Jadę do domu. Sama. Jak to jesteś notowany? I chcą mi odebrać licencję zawodowego kierowcy. Nie ma świadka, że to Rolando prowadził auto? Nie. A na zdjęciach z imprezy mam w ręku linka, co według nich dowodzi, że byłem pijany. Monita? Co z nią? Ona może zaświadczyć. Nie, nie mogę jej o to prosić. Ma dość swoich problemów. Mówimy o twojej karierze Wiesz, jakie jest jedyne wyjście? Żeby Rolando Martinez się przyznał do prowadzenia mojego auta popijanego Zadzwoń do niego Dzwoniłem, nie odbieram Zadzwoń do kuzynki, może coś wie Czego ode mnie potrzebujesz? Tak naprawdę nie ja, tylko Martin Już jestem po godzinach pracy jeśli mu nie pomożesz, nie będzie już mógł jeździć w wyścigach. Co tu robisz? To prawda, że przez idiotę Rolanda nie będziesz mógł się ścigać? Coś w tym rodzaju. Kto ci powiedział? Nieważne. Ważne, że byłam z tobą w chwili wypadku i mogę o tym zaświadczyć. Nie, nie trzeba. Nie martw się. Gdyby ktoś mnie zmusił do zejścia z ringu, byłabym nieszczęśliwa. Chodźmy. Jeśli chodzi o Kika, to nie będzie problemu. Idziemy. Przestań. Podcinają ci skrzydła. Nie martw się o mnie. Ale ze mnie idiotka. Myślałam, że chodzi o Kika. A chodzi o mumię. Gdyby się dowiedziała, że duja się ze mną, udusiłaby cię. Interpretujesz rzeczy tak, jak ci wygodnie. Nie chcesz cię narażać. Na co? Nie chcesz narazić siebie, bo żenisz się z Konstancą. Boisz się walczyć o kobietę, którą kochasz. Przepraszam Martin To co mówię, wpuszczasz jednym uchem, a drugim wypuszczasz Koni, nie wiesz co się działo w biurze Może zdejmiemy maski i nazwiemy rzeczy po imieniu Za każdym razem kiedy tu wchodzę, prawie się z nią całujesz Nie martw się Mumio, Martin jest twój nie musisz mi tego tłumaczyć. Muszę, bo nie lubię pantoflaży. Ja jestem pantoflarzem? A nie? Nie mogę na nią patrzeć. Wyrzuć ją. Ja podejmuję takie decyzje. Wiesz, co tu się działo? Monita przyszła zaproponować mi pomoc w sprawie Rolanda Martineza. Jaką niby pomoc? Dami mi alibi, bo była ze mną, gdy Rolando zabrał mi auto. I co robiliście? To, co zwykle rozmawialiśmy o pracy. Rozmawiasz z nią o pracy, trzymając usta o dwa centymetry od jej ust. Nie rób takie miny. Co mam sobie myśleć? Konie. Co? Masz rację, nie krzycz. Ciężko w to uwierzyć. Przepraszam. Kto się wygadał monicie? Martin, jesteśmy wobec ciebie lojalni. Jeśli się w czymś pomylę, to bez złej zamiarów. A Mercedes nawet by do głowy nie przyszło to zrobić. Czemu podnosisz rękę? Bo ostatnio boję się mówić. Co chciałaś powiedzieć? Ja to zrobiłam. I zrobiłabym ponownie, bo cię kocham i chcę twojego dobra. A ponieważ cię kocham, to dodam, że tysiąc razy bardziej wolę Monitę niż Konstancę. Nie rób mi, bo uważasz tak samo. Jak Monita prosiła o wolne, zamrugała oczkami, to się zaśnieła, bo też ją lubisz. Alfredo, o co chodzi? Już idę, muszę poszukać marka. To moje pieniądze ciężko zarobione. Nie ukradłam. Poprosiłaś Alfreda o wolne z powodów osobistych. przez mnie? Nie, z tym nie miałeś nic wspólnego. Problemy ze zdrowiem? Tak. Niewielkie. Muszę odpocząć od męczących ludzi. To możesz mieć większe, jeśli nie dam ci wolnego. Tylko spróbuj. Wtedy odejdę. Możesz mi powiedzieć, czemu chcesz odejść? A możesz mi powiedzieć, czemu tu przychodzisz? Czemu się wtrącasz w moje życie? Chcesz wrócić do boksu? Masz jakąś walkę? Nie powiem ci. Nie powiesz? Nie. Dobrze. Weź ile chcesz wolnego i baw się dobrze. Dziękuję, jestem wzruszona. Jesteś taki dobry, taki dobry, taki dobry. tak ale. tak Co się dzieje z Monitą? Nie, nie mogę o tym mówić. Choruje? Nie, nie mogę mówić. odpowiedź. Choruje na głowę. Wbiła sobie coś do głowy i nie daje sobie tego wybić. Chodzi o boks? Gdyby tak było, wyjechalibyśmy do Las Vegas. Nie, uparła się, że musi odnaleźć matkę. Matkę? Tak. Chce jechać do jakiegoś miasteczka. Ona tam mieszka? Nie, jakaś przyjaciółka matki. Chciałem z nią pojechać, ale nie chcę. Dokąd? To? Wysiądę tutaj. To niebezpieczna dzielnica. Pełno tu polityków. Jestem do dorosły. Podprowadź samochód do firmy i nie rozbić. Jasne? Tak. Ale mogę w końcu mówić szefowi po imieniu? Nie. Co tu robisz? Przyjechałem po ciebie. Nie pamiętasz, że mam wolne? Monito. Pozwól sobie pomóc. Razem poszukamy twojej mamy. Kto ci powiedział? Nieważne. Ważne. To moje życie. Nikt nie powinien ci o nim mówić. Możesz być cicho. Wczoraj chciałaś mi pomóc, a ja. A ty bałeś się mówić. Możesz przez chwilę mnie posłuchać. Monito. Cierpię tak samo jak ty, że nie możemy być razem. I nic nie poradzę na to, że mi na tobie zależy. Bardziej niż na własnym życiu. Pozwól sobie pomóc. Jak przyjaciel? Czemu nie? Podróż jest bardzo długa. 20 godzin. Nie pojedziemy autobusem. Autem nie możemy, bo nie masz prawa jazdy. Samochodem też nie. To... Czym? Autobus jest bezpieczniejszy. Statystyki twierdzą co innego. Nieprawda. Przecież leciałaś ze mną samolotem. Nie pamiętam. Źle się bawiłaś? Nie. Bardzo dobrze? Tak. Będzie szybciej. Chyba umierać. Wsiądziesz? Nie. To twoje ostatnie słowo? Martin, nie! Nie chcę! Zapnij pasy. Jak uderzymy w górę, pas akurat mi się nie przyda. Po drodze nie ma góry. Przestań mi się sprzeciwiać. Wieża, proszę o pozwolenie na start Dziękuję. Jesteś okropny. Mamusiu. Tak fajny. nisko, niżej, niziutko. Wyżej, wyżej, wyżej. Jaki śliczny widok. Co jest? Uwielbiam twoją twarz, gdy latasz. Co w niej szczególnego? Tak śmiesznie się marszczy. Powinna się zobaczyć, gdy się ściga. Co się stało? Nic. Zapnij pas. Zrób, co mówię. Czy ktoś mnie słyszy? Czemu nie odpowiadają? Słyszycie mnie? Nie słyszą? Mayday, Mayday. Sytuacja krytyczna. Ktokolwiek mnie słyszy, Mayday, Mayday. Jestem na pasie 270 do Ezejzy. Spadamy? Zapnij pasy. Lecimy w dół.